Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, moi kochani. Dzisiaj zabiorę Was do fascynującego świata AI, gdzie odkryjemy coś niezwykle ciekawego. Uczenie przez ciekawość. Czy wiecie, że sztuczna inteligencja może uczyć się sama, tylko dlatego, że coś ją zaciekawiło? To zupełnie tak, jak wy, gdy zadajecie mnóstwo pytań, by lepiej poznać świat. Ruszajmy więc razem do świata AI na naszą niezwykłą przygodę. W tunelu myśli spotkali się Neurokucyk i Technoorzeł. Zaczęli zastanawiać się, czym może być uczenie przez ciekawość. Neurokucyk twierdził, że chodzi o sytuację, kiedy AI otwiera każde pudełko, bo liczy, że znajdzie w nim cukierki, a Technoorzeł przekonywał, że AI próbuje każdego przycisku w nadziei, że któryś uruchomi pokaz fajerwerków. Ich pomysły były zabawne, ale niezupełnie trafne. Wyjaśniłam im, że uczenie przez ciekawość polega na tym, że AI samodzielnie eksploruje nowe rzeczy, aby zdobywać wiedzę, nawet gdy nie dostaje za to bezpośredniej nagrody. Nad kanałem refleksji Mechakotek i DigiChomik wspominali, jak wykorzystali ciekawość swoich AI. Mechakotek opowiadał, że jego AI zamontowane w robocie sprzątaczu z własnej inicjatywy zaczęło badać trudno dostępne miejsca w domu, ucząc się samodzielnie, gdzie najczęściej zbiera się kurz i jak najlepiej tam dotrzeć. DigiChomik dodał, że jego AI w elektronicznym asystencie ucznia zaczęło samodzielnie zadawać pytania typu a dlaczego? I proponować tematy powiązane z tym, czego dziecko właśnie się uczyło, tak by pogłębić jego zrozumienie. Pochwaliłam ich za doskonałe zastosowanie tej metody. Uczenie przez ciekawość pomaga AI samodzielnie poszerzać swoją wiedzę, badając nowe i nieznane sytuacje. W strefie ciszy spotkałam Dronokruka i Neuromałpkę. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o uczeniu przez ciekawość. Dronokruk wyjaśnił, że jest to metoda, w której AI sama wybiera zadania do wykonania, kierując się własnym zainteresowaniem i chęcią poznania nowych informacji, a nie tylko nagrodami. Neuromałpka dodała, że dzięki tej metodzie AI aktywnie poszukuje sytuacji, które są nowe, niezwykłe lub trudne do przewidzenia, bo właśnie takie doświadczenia najbardziej wzbogacają jej wiedzę. Pochwaliłam ich za dobre odpowiedzi. Uczenie przez ciekawość sprawia, że AI staje się aktywnym odkrywcą świata. Moi odkrywcy, dziś poznaliśmy niezwykły sposób nauki, dzięki któremu sztuczna inteligencja sama wybiera, czego chce się nauczyć. Pamiętajcie, że ciekawość jest wspaniałą siłą napędową, zarówno dla Was, jak i dla AI. Do zobaczenia w kolejnej wspólnej podróży po fascynującym świecie AI.